Cześć, witam Was. Na początek chciałem Was przeprosić za mój dzisiejszy wygląd i ewentualną aparycję, ale dopadła mi jakaś turboalergia i po prostu ledwie na oczy widzę. No ale nic, film z podsumowania, z finału sam się nie nakręci. Zdjęcia same się nie zrobią, także trzeba to, że tak powiem, wysmarkać nos i lecieć dalej. Także tak, jak widzicie, przede mną model już ukończony w zasadzie. Nic tu więcej chyba nie będę dodawał, nic nie będę robił, także myślę, że to już jest le grande finale. A co my tu mamy? No przypominam, 25-funtową armatę polową wraz z czterokołowym ciągnikiem artyleryjskim Canadian Ford. Tak to pozwoliłem sobie przetłumaczyć z pudełka tego modelu tamijowego. Tutaj jeszcze możecie zauważyć, ekstra znalazł się Jeep z Sasu. On tak uzupełnia mi tą po prostu dioramkę, którą stworzyłem. Jeep jest zrobiony bardzo dawno temu, już 2 lata temu ponad. Hipków malował mój przyjaciel Sebastian, także pozdrawiam, jeśli to ogląda. On nigdy nie ogląda moich filmów, może to i lepiej, bo by się za głowę złapał. Także tak. No i co? Powiem Wam, że model, jak to model z Tamii, składa się dobrze, aczkolwiek miał parę swoich takich rzeczy, które no w Tamii mówię, kurde, no dlaczego tak zrobili? Dlaczego zrobili tak, a nie inaczej? Pamiętać należy jeszcze oczywiście o tym, że jest to model, tak jak mówiłem w poprzednich wejściach i na live'ach wielokrotnie powtarzałem, że jest to model z 74 roku, czyli ma już 50, ile? 74 rok to ma, ktoś policzy, no dobra, 51 lat, tak? Jest o 2 lata starszy ode mnie, także myślę, że tutaj pewne rzeczy trzeba mu wybaczyć, tak jak to, co mówiłem poprzednio, właśnie takie delikatne przesunięcie form, przez to trzeba sobie tam delikatnie tą linię łączenia zeszlifować. A tak poza tym to nie mam pytań. Model naprawdę świetny i jeśli ktoś miałby ochotę sobie takiego quada sobie zrobić, to szczerze polecam, bo naprawdę jak to Tamiya, jest świetnie. Ale dobra, nie będę tutaj Was zanudzał faktami jakimiś tam, tylko zaproszę Was tu bliżej. Niestety nie mam kręcioły, bo to jest za duże na kręciołę, także będę musiał tutaj operować kamerą z ręki i postaram się Wam wszystko opowiedzieć, ówcześnie się oczywiście, uprzednio się oczywiście wysmarkiwując. Także chodźcie tu do mnie i postaram się wszystko Wam opowiedzieć.
Dobrze, moi drodzy, więc teraz druga próba nagrania tego materiału. Pierwsza była udana, ale niestety za blisko podjeżdżałem kamerą i nic się nie nagrało, nie ma ostrości, więc tak ja nie mogę tutaj za bardzo się zbliżać. No ale nic. Słuchajcie, może zacznę od tego, co mi się w tym modelu nie podoba, na co należy zwrócić uwagę. Przede wszystkim to jest oszklenie. Tutaj Tamiya zrobiła taką niefajną rzecz, że jeśli zwrócicie uwagę, o ja sobie tak podsunę, tutaj mam w jednej ręce kamerę i tak dalej. Bardzo fajnym, mam wszystko pootwierane, co się dało, to jest pootwierane i tutaj fajnie byłoby zrobić te otwarte okna. Niestety szyba jest bez ramy. Jakby Tamiya tutaj się zdecydowała na to, żeby właśnie zrobić tą szybę z ramą, to można by to pomalować i później ewentualnie zrobić otwartą tą szybę. I byłoby naprawdę, wyglądałoby to o wiele przyjemniej i milej. No ale niestety, jest to do wklejenia do środka i co gorsza, one średnio pasują. Jeśli tutaj ja sobie przesunę na boczek, może nie powinienem pokazywać swoich błędów, ale tutaj jest na przykład szpara, bo ta szyba nie do końca pasuje. Więc co należałoby zrobić? Należałoby te szyby po prostu przykleić przed pomalowaniem. Dopasować, doszlifować, ewentualnie zaszpachlować i później sobie te szyby zamaskować i malować cały pojazd. Ja postąpiłem tak, jak mówi instrukcja, czyli najpierw wszystko pomalowałem i na końcu wklejałem szyby. No i to się właśnie skończyło tutaj taką bubą, jak tutaj mamy. No ale nic. Jak widzicie, tutaj zrobiłem otwartą szybę, jedną z drugiej strony także jest otwarta. One się tak dały otwierać, przesuwały się do tyłu. Na wielu zdjęciach to widać, jak to jest w samochodzie, także myślę, że to jest to. Druga rzecz, która jest niefajna w tym zestawie, to jest takie coś. Ja Wam tu pokażę, spróbuję pokazać w instrukcji obsługi. Tu macie koło, prawda? Tu macie oponę, jest ta część po prostu tutaj piasta. Ja myślałem po prostu, że to jest piasta, tam bęben hamulcowy i tak dalej, w środku wszystko. Otóż nie. Otóż ta część tutaj jest taka wyprofilowana i to jest część opony, więc jak sobie to zrobicie, wszystko skleicie, tak jak tu jest na obrazkach, pomalujecie sobie wszystko i później zakładacie opony, to się okazuje, że nagle jedną oponę macie no, taką nie do końca pomalowaną i zrobić to na modelu już, no to jest już jakiś tam problem. Na szczęście są markery i tak dalej, są pudry, więc to wszystko się udało jakoś tam zamaskować. Ale czemu tak zrobili, że to po prostu to nie jest sama felga, a opona to jest jedna część? No jest to dosyć dziwne rozwiązanie, ale no na to trzeba zwrócić uwagę, że tak to się może wydarzyć Wam. Także pamiętajcie o tym, ewentualnie sobie pomalować, zamaskować i dopiero wtedy przyklejać i tak dalej, i tak dalej. I to są takie dwie rzeczy, które mi w tym modelu faktycznie nie pasują. Nie pasują, nie podobają mi się to, że Tamiya zrobiła. To samo jest tutaj, to samo jest w kołach przy armacie i w kołach chyba, albo i nie.
Tak, to samo. Tak samo ten tutaj środek jest po prostu wielki, wielki i także wszystko to trzeba sobie jakoś tam pomaskować i podmalować. Także to. No i chyba z takich rzeczy, które mi w tym modelu nie pasują, to jest chyba tyle. To naprawdę, naprawdę, ale pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym, że to jest model, który ma 51 lat. 74 rok produkcji form. Także naprawdę wiele, wiele już rzeki, wiele wody w rzekach, nie wiem jaka jest, powiem szczerze, rzeka w Japonii. Wiele wody upłynęło i myślę, że tych form powstało już, tych modeli powstało już tysiące. Także nie ma się co tutaj jakoś szczępić strasznie. Pamiętajcie o tym po prostu, że czasami jest delikatne przesunięcie formy i te szlify trzeba tam wykonać. No i co? Jak widzicie, model postanowiłem zrobić w takiej kompozycji, jakby po prostu on już sobie trochę na tym froncie żył, trochę jeździł. Także to nie jest prosto, nie przyjechał z Libii, z Aleksandrii czy tam z Syrii, gdzie przypłynął statkiem z Kanady, gdzie był wyprodukowany. Tylko po prostu już jeździ, ta załoga wie już, co ją może spotkać tutaj na afrykańskich szlakach. Także jest przygotowana, wie, że na zaopatrzenie czasami liczyć nie można, więc jak możecie zauważyć, pełno jakichś baniaczków, ukradziona zdobyczna niemiecka beczka z paliwem, tutaj nawet jest pompa do przepompowywania, tu mamy jakieś kanki brytyjskie na paliwo jeszcze, na przodzie mamy zamontowany, jak to się nazywa, ten jerry can, czyli niemiecki kanister 20 litrów na wodę. Tu mamy ukryty jeszcze jeden kanister w środku, jeden jest przed chłodnicą, troszkę to utrudnia chłodzenie auta, ale trudno, no gdzieś to trzeba przewozić, także wszystko tu pełno sakw różnych, jakichś tobołków, skrzynek, lin, wszystko musi być. Na limberze, czyli tak zwanym wózku przodkowym, też tam mamy zamontowane różne siatki maskujące i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj sobie pozwoliłem na taką rozbieżność, bo to koło to jest takie koło, na którym ta armata stała podczas strzelania i to ułatwiało obracanie tej armaty. I ono powinno być zamontowane pod, to się nazywa laweta bodajże, tej armaty, ale tutaj jeden z Was, general, mi wysłał zdjęcie takiego zestawu i właśnie to koło było zamontowane na limberze i to mi się bardziej podobało. Faktycznie zwiększa to prześwit, więc może tak robiono faktycznie, żeby do przewożenia, żeby to koło dawali. To jest spięte łańcuchem, także wygląda to fajnie. No i armata też jest, postanowiłem założyć na nią siatkę maskującą. To ona nie zasłania jakiegoś babola, bo ta armata też się składa przednio. Zresztą ona jest w pełni ruchoma.
Chyba że się skleiła lakierem, ale w każdym razie oporopowrotnik powinien działać. A nie będę ruszał, bo tu się zaraz ta siatka podrze. Ale widzicie, góra, dół, tu nawet jest ruchomy zamek. Także można sobie to wszystko porobić, jakby ktoś chciał tą armatę w jakiejś bojowej pozycji ustawić. To się da oczywiście. No i co? I tu też wszystko się fajnie udało. Jest łopata, miała być lina, ale nie dałem jej, bo mi się nie podobała ta lina zestawowa. Także tak. Tu jeszcze towarzyszy Jeep z innego zestawu Tamii. To jest akurat model, który ja robiłem 2 lata temu. To jest ten człowiek tutaj, to jest Paddy Main, czyli współzałożyciel SAS-u. I Jeep też właśnie należy do właśnie SAS-u. Taką zainscenizowałem tutaj sytuację, że no niestety Paddy Main chce przejechać, ale nasz tutaj Harold Tibbins zablokował przejazd, gdyż ponieważ nie może jechać, bo jest tabliczka Keep Out Mines, czyli no niestety można się wpakować na niemiecką minę, także Harold czeka na swobodny przejazd, a Paddy Main się po prostu mocno bulwersuje. Te figurki, proszę, niech was to nie zmyli, za blisko znowu podjechałem. To malował mój przyjaciel Sebastian. Jeśli ogląda, to pozdrawiam. Mam nadzieję, że nie ogląda, bo jak ogląda, to się łapie za głowę pewnie, jak ja skaszaniłem malowanie naszego Harolda w środku. Jego nie widać, może i na szczęście, ale powiem wam szczerze, jak na pierwsze malowanie, wydaje mi się, że fajnie wyszedł, naprawdę. Później go oczywiście po filmie nie uciekajcie szybciutko, ja wrzucę oczywiście galerię zdjęć, będzie sobie można poglądać. Ta galeria oczywiście również będzie u mnie na Instagramie moim, także będzie można sobie pooglądać, czy tam Facebooku, jak ktoś chce, to sobie po prostu tam może to jeszcze na spokojnie poglądać. Oczywiście na Xie będzie też razem z opisem wszystko do oglądania. Jeśli chodzi o podstawkę, podstawa to jest po prostu rama, jak wiecie, zawsze kupuję gotowe ramki. Ta jest akurat z Pepco, tutaj był taki sznurek, jakieś klamerki i takie karteczki lowe, coś tam, coś tam. Także to wszystko poszło won. Na tą tekturę, która była pod spodem, szkoda, że nie ma szybki, ale no niestety, na tą tekturkę pod spodem położyłem sobie takie, zrobiłem formy z tektury, zrobiłem takie wzniesienia delikatne, później pokryłem to gipsem wszystko i jak to mi wyschło, oczywiście nałożyłem na to acrylic sand od Ammo. To jest taka tutaj imitacja piasku. No może i faktycznie coś tam to imituje. Na to nałożyłem krzaczki, oczywiście nałożyłem jakieś tam trawy. Wszystko jeszcze pomalowałem Washable Colors to jest Washable Dust od Atoma. Jeśli ktoś wie, jak się tego używa ogólnie do zmywania, jak się robi, żeby to faktycznie zmyć, bo tu też jak widzicie, samochód jest przykurzony. Ja chciałem tu zrobić tak, żeby to się po prostu zmywało fajnie, ale tak ścierało, ale to się nie da. Ja nie umiem tego robić, po prostu ta farba jest dla mnie totalną enigmą. Ani ta, ani biała, śnieżna po prostu nie działa tak, jak to oni pokazują na internecie, albo ja po prostu jestem jakiś lewy. No nieważne, w każdym bądź razie tutaj jeszcze dałem kamienie, które dostałem od generala też w paczce. Dziękuję za to jeszcze raz, bo akurat mi przypasowały mi przecudnie te kamienie tutaj. I drogę wykonałem z posypki kamiennej, akurat to jest na Temu. Można sobie kupić różne gradacje, ja muszę jeszcze dokupić, także też to wygląda całkiem fajnie. I mówię, to wszystko zostało nasprejowane tak z góry, żeby ten pył kolorystycznie się zgadzał z tym, właśnie tym washable dust od Ammo Mix serii Atom. No i oczywiście tu jest jeszcze plandeka założona na samochód. Miałem jeszcze planować założyć siatki. Tutaj miałem przygotowane różnego rodzaju siatki. Pokazywałem, jak się je robi, ale stwierdziłem, że już będzie tak naćkane wszystkiego na ten model, że chyba te siatki to już będzie lekka przesada. Więc już sobie na tym samochodzie siatkę podarowałem. Tam w środku jest zwinięta plandeka, jeszcze leży kask. W zasadzie hełm tego naszego Harolda Tibbinsa, kaprala. Enlist, to nie jest kapral, tylko to jest Enlist Bombardier, się tak nazywało. Samochód należy do 7. Dywizji Pancernej bodajże, z tego co mi się udało ustalić. Szczury pustyni. Tutaj jest emblemacik z tyłu, z przodu zresztą też przykurzony, bo przecież samochód jeździł i jeździł i jeździł. Także to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się diorama podoba i co? No i wszystko. Oczywiście, tak jak mówię, zaczekajcie, na koniec będzie galeria zdjęć do obejrzenia, będzie sobie można jakoś tam, nie wiem jak ją zrobię, bo ten model jest tak, tak, tak wielki, że jeszcze nie wiem, jak to wszystko poustawiam, ale coś tam myślę, wymyślę. No i dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o sklejanie naszego quada, że tak powiem. Mam nadzieję, że model Wam się podoba tak samo jak mnie, bo mnie się podoba bardzo, naprawdę bardzo mi się podoba. Teoretycznie udało mi się zrobić wszystko, co zaplanowałem na tym modelu, także nie mam tutaj sobie nic do zarzucenia, wszystko jest tak, jak chciałem. No może oprócz tych szyb. Te szyby faktycznie troszeczkę tutaj Mogły być lepsze, no ale trudno, trudno, tak będzie i już. Oczywiście wiaderko jest, o nim nie wspomniałem, no ale pancerka bez wiaderka to nie pancerka, moim zdaniem oczywiście. Także to chyba wszystko, co chciałem Wam powiedzieć o tym modelu. Jeśli zachęciłem kogoś do sklejania tego fajnego zestawu, to jak najbardziej fajnie, cieszę się z tego ogromnie. Polecam, bo nie jest drogi. Jeep także nie jest drogi, bo on chyba kosztuje 40 coś parę złotych, także wydaje mi się, że różnica w cenach między tymi dwoma zestawami, mimo że ten jest ogromny, a ten jest mały, nie jest jakaś zbyt wielka, a dioramkę, jak widzicie, można fajnie, fajnie zrobić. Powiem tak, zajęło mi to 8 dni, aczkolwiek, tak jak mówię, mam urlop, więc mogłem tutaj siedzieć prawie przez cały dzień, przez całe 8 dni, więc nic nie musiałem robić ponadto, ale nie jest to skomplikowany model, naprawdę, Tamiya jak zawsze nieskomplikowana, a efektowna, także polecam jeszcze raz, jeśli byście chcieli taki pustynny klimat. Oczywiście można go zrobić w wersji europejskiej, bo malowanie do wersji europejskiej, kanadyjskiej jest, po prostu malowany jest cały na zielono i tak dalej. Tu była jeszcze wersja malowania tego tak zwanego myszka Miki, czyli z takimi kółkami, ale mi się to malowanie nie podoba. Chciałem właśnie mieć całego Midstone'a, żeby był taki żółty, jakieś papierki, o, żeby był cały taki żółty i naprawdę to mi pasuje. Pasuje mi ten model, mam nadzieję, że powtarzam się już po raz 43, mówię, że Wam też, ale podoba mi się na tyle, że przypuszczalnie zabiorę go ze sobą na konkurs do Oleśnicy, więc jeśli się wybieracie do Oleśnicy, to będzie szansa zobaczyć tam ten zestawik na żywo. No i dobra, i to wszystko w temacie. Co następne będzie na macie? No się rymuję. Tego nie wiem, powiem szczerze. Mamy dzisiaj poniedziałek. W zasadzie zostały mi 2 dni takiego luzu, jaki mam, a jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia, bo wybieram się w czwartek nad morze, korzystając z końcówki urlopu, także nie wiem, czy będę zaczynał coś faktycznie kleić w ciągu tych 2 dni, bo nie wiem, czy jest sens. Także na pewno coś tam się będzie działo. Jeśli coś będę robił, to na pewno live'y będą. Także zapraszam serdecznie. Mówię, będzie, podejrzewam, Zero albo Hawker Tempest, a jeśli nie, to coś innego. Ale to są takie dwa, po prostu dwa strzały, na które mam ochotę, dwa modele, które mam ochotę zrobić naprawdę w pierwszej kolejności i nad tym się będę skupiał. No to co, moi drodzy? Ja zapraszam oczywiście do wsparcia mnie na Buy Coffee. Za wszystkie kawy małe, wielkie, duże dziękuję. Naprawdę, tak jak już to mówię, za każdym razem jest to niesamowita forma wsparcia materialnego, ale także takiego nie chcę powiedzieć psychicznego, ale wsparcia takiego, że lubicie to oglądać, doceniacie to, co tu robię, doceniacie techniki, które pokazuję, te moje marne tutoriale, że tak <laughs> powiem, poradniki i tak dalej, i tak dalej. No i fajnie, że jesteście na live'ach, bo to jest chyba najfajniejsze z tego wszystkiego. Bardzo się cieszę na możliwość rozmawiania z wami na żywo po prostu podczas tych live'ów. Wtedy też doradzacie mi wszystko, co tam wiecie i tak dalej. Ja was pytam, wy mi odpowiadacie i to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Bardzo to lubię. Żałuję, że nie zawsze mogę po prostu. No ale jak się nie ma, co się lubi i tak dalej, i tak dalej. Także pamiętajcie, sklejajcie, modelujcie i bawcie się przy tym najlepiej jak się da, bo to jest Jezus Maria, zakapućkałem się. Bo to jest najważniejsze po prostu. I oglądajcie prosto z pudła. Niestety następny odcinek będzie dopiero we wrześniu. Niestety czasowo się nie da, ale cóż. Trzymajcie się, na razie. Cześć.